Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie. A Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk głośny i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie.
Tobie, Chryste.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Na tym obrazie widzimy tą scenę, kiedy anioł przychodzi do Maryi i mówi jej, że będzie matką Zbawiciela. Jak się to ma stać? Przecież ja nie żyję z mężczyzną, z Ducha Świętego. Z Ducha Świętego pocznie się to dziecko. Jak można zrozumieć tą scenę, jak można zrozumieć w ogóle tą sytuację, że Bóg wybiera Maryję na matkę Zbawiciela i to, że ona odpowiada tak, niech mi się stanie według słowa Twego, i to zapewnienie, że jej krewna, ciotka Elżbieta jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Piękna ta scena, lubię tą Ewangelię, gdzie to Maryja idzie do swojej krewnej z pośpiechem w góry, chodzi do niej i wyobraźmy sobie tą całą scenę, kiedy jest to radosne spotkanie i kiedy to Elżbieta mówi, wiesz co, przecież wszyscy wiedzą, że ja nie mogę mieć dzieci, że tyle razy, tyle lat staraliśmy się z mężem, a tu nagle taki cud. Jestem w szóstym miesiącu.
Jaka radość musiała być i to poruszenie nawet pod sercem Elżbiety, małego Jana, który jeszcze jest i czeka na swój moment wyjścia na ten świat. Zobaczcie, moi drodzy, jakie wielkie poruszenie, wielka radość u kobiety, która ma urodzić dziecko. Można by powiedzieć, że co mogła powiedzieć Maryja? A ja jestem dziewicą i też mam dziecko pod sercem swoim. Można by się tutaj licytować, która z nich jest ważniejsza, która, u której się dokonał większy cud. Czy u Elżbiety, czy u Maryi. Ale nie o to tutaj chodzi, żeby się licytować, tylko o tą radość, którą mają te kobiety. Jedna i druga jest matką. Jedna i druga pod swoim sercem nosi dziecko. I ten okrzyk, ta radość między kobietami, musimy sobie to wyobrazić, jak to mogło, jak to mogło wyglądać, jak to przebiegało. Ale widzimy, że to nie jest takie sobie tylko o... Tam musiał być jeszcze jakiś, jakaś decyzja. Tam musiało się coś zadziać. Tak jak widzimy w tym, na tym obrazie, ten anioł, który przemawia. To jest wizja artysty, ale to w jakiś sposób mogło zupełnie inaczej wyglądać. Ten anioł, ten głos jakiś wewnętrzny, który mówi jej i ona musiała podjąć decyzję. To nie tak, że musiała się zgodzić. Mogła powiedzieć nie, a jednak oto ja służebnica pańska. Widzimy, moi drodzy, że Elżbieta również i jej mąż, mąż, który po prostu za nie mówił, nie mógł mówić nawet. Dopiero po czasie odzyskał głos. Co się dzieje w głowach ludzi, którzy muszą podjąć decyzję albo zastanawiają się nad tym, czy to jest z Ducha Świętego, czy to jest z woli Bożej, czy też może jakaś wyobraźnia. A jednak, zobaczcie, jedno i drugie dziecko się urodziło. Jedno i drugie dziecko miało swoje zadanie do spełnienia.
Jedno i drugie pełniło wolę Bożą. Tak jak Maryja wypełniała wolę Bożą, Elżbieta, Zachariasz, tak również Jan, Chrzciciel, który głosi nadejście Zbawiciela. Pamiętamy to z niedzieli adwentowej, kiedy mówi: ja jestem tym, który głosi nadejście przyjścia, przyjście Zbawiciela. Pociągał ludzi surowością swojego życia. Pokazywał im: zobaczcie, ja tu jestem tylko taką tubą, która ogłasza, ale po mnie idzie mocniejszy ode mnie. Zbawiciel. Jezus Chrystus, który przychodzi, posłany od Ojca, przychodzi, aby przynieść zbawienie ludziom. Na pewno jego, jego przeznaczeniem nie jest krzyż. Krzyż zgotowali mu ludzie. Jego zadaniem jest głosić miłość. Miłość Boga Ojca. Dlatego, moi drodzy, kiedy tak to słowo nas czyta, to chciałbym może zwrócić uwagę na dzisiaj na to, czy rzeczywiście pełnię wolę Bożą. Czy rzeczywiście jestem otwarty na Boże prowadzenie? Czy rzeczywiście umiem przyjąć to, co Pan Bóg przede mną stawia? Czasem są to trudne doświadczenia. Może choroba, która przykuła niejednego do łoża boleści. Może to jakieś trudne doświadczenie życiowe. Może krzywda, jaką doznałem od drugiego człowieka. Czasami sam zasłużyłem na taki los, bo zbieram owoce tego wszystkiego, co posiałem i dzisiaj po prostu nie potrafię sobie z tym wszystkim poradzić. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że Pan Bóg jest tym, który chce przeprowadzić człowieka przez te różne sytuacje życiowe. Tak jak Maryję przeprowadził i doprowadził ją aż pod krzyż, kiedy widziała swojego syna, który umiera.
Tak jak niejednego z was, którzy powiedzieliście: Panie Boże, jeżeli dałeś taką sytuację, to dasz siły, aby to wszystko pokonać. Pełnić wolę Bożą. Pełnić to, co Pan Bóg zaplanował w moim życiu. Czasem jest to bardzo trudne. Odnaleźć się w tym wszystkim. Zrozumieć. Nie jest to łatwe, kiedy trzeba swój, swoje ja zostawić gdzieś tam z boku i na pierwszym miejscu postawić osobę Jezusa Chrystusa. Jeżeli za chwilę przystąpisz do stołu pańskiego, będziesz miał pełne uczestnictwo w tej ofierze mszy świętej, to pomyśl sobie, że przy Tobie jest Pan Jezus, że On towarzyszy Ci w tej drodze Twojego życia, że On przeprowadzi Cię przez najgorsze może sytuacje życiowe, że On będzie Cię wspierał, że On da Ci siły, tylko trzeba Jemu zaufać.